Siema, tu Damian i dzisiaj nauczę Cię, jak wyciągać gwoździe właśnie młotkiem. Nie łapką, a, gwo- a właśnie a młotkiem. Niby jest to rzecz taka prosta, ale to nie jest takie proste, tak? No gwoździe powinniśmy zazwyczaj wyciągać łapką, która do tego służy, jest długa, i tak inaczej siły roz-, się rozkładały i te gwoździe elegancko wychodzą, ale jeżeli nie masz łapki przy sobie, no da się gwoździe wyciągnąć właśnie młotkiem i nie jest to takie proste, tak jak powiedziałem, tak jak Ci się wydaje, co za chwilę Ci zademonstruję. Także patrz na to. Także tutaj kobieta to wyciąga, żeby nie było, ale patrzcie, no próbuję. <laughs> Nie idzie, nie idzie. To patrz na to teraz, jak to się robi. No nie zatrzymuj. Jest? No i właśnie, i teraz cały patent polega na tym, że jeżeli będziesz próbował wyciągać gwoździe właśnie w tą stronę, tak, czy w drugą, czyli prostopadle, nie pójdzie ci to. Musisz obrócić młotek w ten sposób i zobacz, co się dzieje. W jedną stronę, poszło w drugą stronę. Zobacz. W jedną stronę, w drugą stronę. W ogóle nie wymaga to siły. Gwóźdź wychodzi elegancko, to był gwóźdź setka, tak więc to nie było takie trudne, jakby się mogło wydawać. Także pamiętaj, wyciągasz w jedną stronę, w drugą, wykorzystujesz przekładnię i w ten sposób trzeba, można wyciągać gwoździe. To tyle. Po więcej zapraszam Cię na mój kanał, jakbyś jeszcze nie wiedział. Daj suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, bo następne odcinki w drodze. To tyle, do zobaczenia. Siema.